Dzisiaj zaprezentujemy Wam pięciopokojowe mieszkanie o powierzchni dwieście dwadzieścia metrów kwadratowych położone na cichym i spokojnym osiedlu, które sąsiaduje bezpośrednio z Jeziorkiem Wilanowskim oraz Parkiem Pałacowym. Witajcie w programie Wyjątkowe Wnętrza na sprzedaż.
Dzisiaj mamy dla Was wnętrzarski rarytas w samym sercu Wilanowa. Chodźcie, pokażemy Wam to wnętrze.
Zapraszamy. Bogactwo dodatków w tym apartamencie jest wprost oszałamiające, prawda? Bo to one tworzą ten niesamowity klimat.
No, jest ich tutaj ogrom i wydaje mi się, że prawdopodobnie właścicielem tego oto lokalu jest pewnie jakaś dusza artystyczna, bo faktycznie obrazów, sztuki jest tutaj mnóstwo bardzo oryginalnych dodatków, które przepięknie spajają cały ten apartament w taką spójną całość.
To prawda. Oprócz tych takich wszystkich bardzo bogatych dodatków mamy też sprawy bardzo przyziemne, prawda? Czyli rozkład, który jest świetny.
I on jest tutaj naprawdę idealny. Mimo tego, że są trzy poziomy, a nie jest to łatwe zadanie, żeby dobrze, funkcjonalnie to ułożyć, to dół stanowi naprawdę taką spójną całość.
Na dole mamy otwarty salon z jadalnią, bardzo dużą kuchnią.
Kuchnia jest fantastycznie urządzona, jest tam sprzęt, o jakim marzy każda królowa domu, gospodyni domu, jak chcecie. <laughs>
Poziomu parteru mamy też wyjście na taras i mamy też tutaj jadalnię zaaranżowaną w takim otwartym ogrodzie zimowym. Czyli spożywamy tutaj posiłki, mając nad sobą rozgwieżdżone niebo.
Pierwszy poziom to dwie sypialnie. Każda z nich ma własną łazienkę i prywatną garderobę.
Widziałeś tą wannę?
No widziałem, jest niesamowita.
Jesteśmy na pierwszym poziomie w takiej strefie prywatnej właścicieli.
Dokładnie, a tutaj mamy połączenie sypialni, pokoju kąpielowego i jeszcze garderoby. Chodźcie, zobaczymy, jak to wygląda.
To by było idealne miejsce dla mnie.
Druga sypialnia jest z garderobą i łazienką. A w tej łazience możemy wziąć prysznic w towarzystwie dziewczyny z perłą. Chodźcie to zobaczyć.
Nie pozostaje mi nic innego, jak zobaczyć ostatni poziom tego apartamentu, a mamy tam prywatną, prywatny gabinet z sypialnią i łazienką. Zapraszam, chodźcie.
Wow. Ten oryginalny apartament urzekł nas swoją klasą i stylem.
Elegancją. My z Wami niestety już musimy się pożegnać. Zostajemy tutaj jeszcze na chwilkę, bo chcemy z filiżanką kawy jeszcze raz obejrzeć ten wyjątkowy apartament.
Na dzisiaj Wam bardzo, bardzo dziękujemy i zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. No i czekajcie na kolejne odcinki. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.